Piotruś, mój kochany braciszku, choć znacznie przerosłeś mnie gabarytami, dla mnie będziesz zawsze małym Piotrusiem. Byliśmy razem nieprzerwanie od chwili twoich urodzin. Kiedy byliśmy dziećmi, zawsze byłeś blisko. Zawsze towarzyszyłeś mi w moich psotach, często niechcący ujawniając je przed rodzicami. Ty zawsze chciałeś być ze mną. Czasem złościłem się, kiedy chciałem spędzić czas z kumplami, a ty siedziałeś sobie cichutko w kącie pokoju, po prostu żeby z nami być. Nigdy nie zapomnę tych chwil, kiedy chcąc cię wygonić, próbowałem złapać cię pod pachę i wynieść, a ty kurczowo chwytałeś się grzejnika, żeby tylko z nami zostać. To były wspaniałe, beztroskie dni. A potem przyszła dorosłość, a ty wciąż byłeś blisko. W najważniejszych chwilach mojego życia zawsze miałeś swoje miejsce. Byłeś świadkiem na naszym ślubie i obdarzyłeś Anię braterską miłością. Byłeś ojcem chrzestnym Patryka i zawsze interesowałeś się jego życiem. Byłeś kochanym wujkiem dla Mai. A przede wszystkim byłeś mi przyjacielem, takim prawdziwym, takim, na którego zawsze, ale to zawsze mogłem liczyć. Takim, który martwił się moimi troskami i zawsze kombinował, jak mi pomóc i mnie wesprzeć. Nigdy, ale to nigdy w żadnej sprawie, czy to w błahostkach, czy w sprawach poważnych, mi nie odmówiłeś. Często bez słowa rezygnowałeś z własnych chwil wolnego czasu czy przyjemności, żeby coś dla mnie zrobić. Byłeś też super kumplem, takim, z którym znakomicie się rozumieliśmy, bo mieliśmy bardzo, bardzo podobne poglądy na życie i wizję świata. Takim, z którym można było pożartować. Takim, z którym można było podzielić się śmiesznostką znalezioną w internetach czy poimprezować. Byliśmy razem także w życiu zawodowym. Byłeś moim prawdziwym partnerem, z którym dzieliliśmy dobre i złe strony prowadzenia firmy. Znosiłeś cierpliwie mój trudny i nieco apodyktyczny charakter, wykazując się niesłychanym spokojem i tolerancją. Przez te wszystkie lata chyba nigdy nie pokłóciliśmy się tak na serio, a każdą sprzeczkę na bieżąco łagodziliśmy pogodzeniem się. I to tylko dzięki twojemu charakterowi, bo ja byłbym na to zbyt uparty. A w ostatnich dniach to dzięki tobie i temu, co do siebie pisaliśmy, było mi dużo łatwiej dźwigać ból związany z nagłym i przedwczesnym odejściem naszego taty. I bardzo, ale to bardzo mi pomogłeś. Miałeś też swoją pasję, w której znakomicie się odnalazłeś i byłeś fantastyczny. Pamiętam, jak opowiadałeś z błyskiem wokół o nowinkach i ciekawostkach z Giereczkowa. Pamiętam, jaką miałeś zadowoloną minę, kiedy przychodziły do ciebie kolejne paczki z promkami i kody do najnowszych topowych produkcji.
Ale do tego byłeś tak cholernie skromny, że dopiero teraz, kiedy nie ma cię już z nami, widzę, jak wielkiego formatu byłeś gościem. Nigdy nie chwaliłeś się tym, że jesteś redaktorem przez duże R. No jasne, opowiadałeś z dumą o tym, jak wielu fanów przyjeżdża na organizowane przez was imprezy, ale nie spodziewałem się, że jesteś aż taką postacią. Pękam z dumy, Piotrusiu, widząc, jak bardzo twoje towarzystwo rozpacza po tobie. Tak, niewątpliwie byłeś skromny. Niewątpliwie byłeś też ostoją cierpliwości. Zawsze, kiedy dzwoniła do ciebie mama, bo coś się na komputerze porobiło, długo i spokojnie tłumaczyłeś jej, co ma zrobić. A po 10. telefonie wstawałeś bez mrugnięcia okiem i szedłeś do niej, żeby osobiście zlikwidować problem. To ty pomagałeś tacie w realizowaniu jego misji społecznikowskiej, przygotowując mu wszystkie materiały graficzne i wideo. I nawet jak w piątek o 19 dowiadywałeś się, że jednak w tym filmie musimy wyciąć kawałeczek ze środka, to się nie złościłeś, tylko siedziałeś do północy, żeby to zrobić, rezygnując ze swoich przyjemności. Zawsze mogliśmy na ciebie liczyć. Wszyscy. Niewątpliwie miałeś dobre serce. Ty nigdy nikogo nie skrzywdziłeś. Ty nigdy nie mówiłeś o nikim źle. Ty nigdy nie życzyłeś nikomu porażki. Piotruś, nie mogę pogodzić się z tym, że mówię byłeś. Tak bardzo chciałbym cię chwalić, siedząc teraz obok ciebie na jakiejś imprezie. Tak bardzo chciałbym znowu napić się twojej smakowej kawy, którą robiłeś nam w biurze każdego ranka. A nie mogę. Moje życie już nigdy nie będzie takie samo. Odszedłeś tak wcześnie, zupełnie bez sensu. Ale w moim sercu, myślach i wspomnieniach zostaniesz na zawsze. Kiedy Piotruś leżał już w szpitalu, pełen wiary i nadziei, że los nie okaże się podły, miał jeszcze siły. Jedynym kanałem jego kontaktu ze światem był internet. Tweetował więc. I te jego tweety były swoistym ostrzeżeniem dla innych. Pokazywał im, w jak tragicznej sytuacji się znalazł i chciał ich uchronić przed tym samym. Do samego końca myślał o innych. Braciszku, muszę się z tobą pożegnać. I to nie jak zawsze, do poniedziałku, ale na zawsze. Chciałbym zacytować jeden z twoich ostatnich tweetów, który jest właściwie esencją tego, jak dobrym człowiekiem byłeś. Piotrek przeczytał wpis dziewczyny, która tęskniła za rodziną, za dziadkiem, którego nie widziała od zeszłorocznych świąt i tak jej odpisał. Zadzwoń, choćby tylko, żeby powiedzieć, że ich kochasz. Najważniejsza nauczka dla mnie z tego tygodnia. Częściej mówić, że kogoś kocham. Pamiętajmy o tym. Kocham cię, Piotrusiu, i zawsze będę cię kochał. I tak bardzo za tobą tęsknię.